Trener U K S Pomorzanie Pogodno Szczecin. E, fantastyczna postawa w ciągu tych dwóch dni. Jak pan ocenia? To moim okiem. Jak pan ocenia występ swoich zawodniczek?
Bardzo dobry występ, mimo to, że przegraliśmy wszystkie te trzy mecze wczoraj i dzisiaj, ale brawa dla dziewczyn, że walczyły do końca przede wszystkim. Mimo to, że na przykład dzisiejszy set pierwszy, gdzie no, dostaliśmy lanie tak zwane, po, podeszły do tego w drugim secie, że walczyły i, i doprowadziliśmy do tiebreaka. No zabrakło, zabrakło, myślę, że zimnej głowy. W każdym, w każdym meczu zimnej głowy, te końcówki przegrywane najbardziej bolą. Więc myślę, że tutaj, tutaj ta zimna głowa e, zadecydowała o tym, że no, niestety jutro gramy o, o siódme miejsce.
E, czy dziewczynki, które są tutaj, występują, to jest rocznik docelowy już, które w przyszłym roku wchodzą w wiek kadetki, czy są jeszcze takie, które będą mogły pograć?
E, trzon zespołu to jest pierwszy rok młodziczki. E, dwie zawodniczki tutaj z pierwszej szóstki są e, rocznikiem starszym, pozostałe są rocznikiem młodszym.
No to przed nimi pewnie w przyszłym roku dużo większe sukcesy. No aczkolwiek powiedzmy sobie szczerze, siódme, ósme miejsce w Mistrzostwach Polski to chyba nie jest zły wynik.
Ja powiem tak, wejście do finału, to jak pani powiedziała, do ósemki, to jest ogromny sukces klubu. My jesteśmy tak naprawdę tutaj kopciuszkiem w stosunku do innych zespołów, więc ja powiedziałem dziewczynom po wygranym półfinale, że dla mnie to już one zdobyły złoto. Bo być w najlepszej ósemce, no każdy, każdy klub, który startował w Młodziczce, chciałby być w tej ósemce, a my jesteśmy, więc to ogromne brawa i, i myślę, że tak jak tu pani powiedziała, że jeszcze, da, jeszcze przed nimi dużo.
A jak długo dziewczyny trenują? Czy to są jakieś dziewczyny zebrane w jednej szkole, w jednej dzielnicy? Skąd się wziął ten zespół?
E, tak naprawdę zespoły, zespół ma dwie nazwy, Pogodno Pomorzanie. Pogodno głównie zajmuje się minisiatkówką pod okiem e, trenerki Małgorzaty Wrońskiej. E, później dziewczyny, jeżeli przychodzą do młodziczki, e, są pod, pod okiem e, moim i kolegi Tomasza Niclera. E, I po prostu połączyliśmy te nazwy dwie, żeby można powiedzieć reklamować nasz klub.
E, a jak długo dziewczyny z sobą trenują?
E, Dziewczyny, dziewczyny trenują, e, można powiedzieć, trzy, trzy lata ze sobą. E, Niektóre tutaj dołączyły w trakcie. A tak to, to tak można powiedzieć trzy lata. Trzy lata wspólnie, wspólnie pracujemy i, i one trenują.
Gratuluję naprawdę, pomimo tego czwartego miejsca w naszej grupie, ale moim zdaniem, zresztą pana zdaniem także, postawa dziewczyn była fantastyczna. Świetne obrony, Znakomite ataki, więc pogratulować.
Ja, ja, ja dziękuję i to jak powiedziałem wcześniej, mimo to, że przegraliśmy, ale ogromne, tak jak ja tu powiedziałem dziewczynom po każdym meczu, biłem brawa za, za właśnie, jak tak jak powiedziała, postawę, przede wszystkim postawę, że nie odpuściły w żadnym, żadnym secie, żadnym meczu, tak samo i dzisiaj tak naprawdę już byliśmy wykluczeni z pierwszej czwórki, a mimo to dziewczyny stanęły na, na wysokim poziomie, weszły w ten mecz i, i po prostu szamotuły troszeczkę, troszeczkę można powiedzieć, miały miękkie nogi. Więc jak to powiedziałem wcześniej, mimo to gratuluję dziewczynom postawy.
To jeszcze ostatnie pytanie. Walka była na parkiecie, ale również na trybunach. Czy kibice fantastyczni, głośni, z pięknym dopingiem zawsze wspierają swoje pociechy?
Tak, tak. Tutaj, tutaj patrząc roczniki, nawet wcześniejsze, bo trzy lata temu możemy się tak pochwalić, byliśmy srebrnymi medalistkami w Giżycku, też w kategorii młodziczki. Też tam wspaniale mieliśmy kibiców. Tak i tutaj w tej grupie rodzice naprawdę były na ćwiartkach, na połówkach i tutaj na, na finałach byli głośni i, i, i fajnie dziewczyny same mówiły, że fajnie jak rodzice są na trybunach i pomagają tym, tym okrzykiem, więc fajnie też dziękujemy rodzicom, że, że są z nami również tutaj.
To życzę fantastycznej zabawy jutro i do zobaczenia w kolejnych turniejach.
Dziękuję, do zobaczenia.
Dziękuję.